Barkas B tysiąc, odcinek siódmy, sobota, godzina szesnasta czterdzieści pięć. Żeby dobrze skończyć tydzień, wnętrze polakierowane. No i wszystko fajnie, gdyby nie to, że brakło gdzieś około trzysetki lakieru, żeby dokończyć wszystko łącznie z podłogą. Przygotowałem w sumie około dwa i pół litra lakieru, to mówię o, o pigmencie, utwardzaczu i rozcieńczalniku. W sumie miałem gdzieś dwa i pół litra. No i nie spodziewałem się, że braknie. Myślałem, że wystarczy i to z górką, jak to się mówi, ale brakło. No też e, fakt taki, że lakierowałem wszystko praktycznie na dwie pełne warstwy, więc, więc gdybym lakierował na jedną warstwę, no to by wystarczyło, ale, ale jednak lakierowałem na dwie pełne warstwy, więc troszkę brakło. No ale to nie jest problem. Tutaj sobie dookoła podłogę już polakierowałem, żeby w poniedziałek, jak będę to kończył, nie zapylić tutaj boków, chociaż to też nie jest problem, bo i tak wszystko będzie zabudowane, więc yy, czy, czy lakierowałbym te boki, czy nie, to, to nie jest yy, problem. W każdym razie no sporo roboty yy, zostało już zrobione. Teraz jak skończę w poniedziałek tą podłogę, no to myślę, że zostawię go gdzieś na dwa dni, żeby dobrze wszystko doschło i oklejam od wewnątrz wszystkie otwory, żeby się zacząć brać za zewnętrzną stronę. To by było na tyle w odcinku siódmym.